Wyzwaniem będzie zjedzenie psiej karmy.
Sorry, niestety. Mamy tu kubki picia. Mm, mm. Nie pokażę wam niestety, ile jest picia, bo się wyleje. Wiecie, jak to śmierdzi?
Jest to... Fuj, jak to śmierdzi!
Ła, już to lizałam.
Jadłam kiedyś suchą karmę dla psa i uwierzcie, jest bardzo smaczna, ale jeść pasztet dla psa to jest ohyda.
To jest tłuszczem.
Jaki to jest smak wołowina?
No, chyba.
Ja lubię krowy. <laughs> Dobra. Trzeba oblizać.
Odkażenie. Zostało mi to.
To jest bez smaku.
Fuj. Smakiem.
To jest bez smaku!
Smakiem.
Ugryzam kawałek, nie widzieć, to jest bez smaku.
<laughs> Ja to zjem.
Nie ma.
<laughs> Sorka.
Ty, to jest bez smaku, to jest dobre. No teraz ty, ja ugryzam już. No, ja już ugryzam. Gryź, no.
E, e, z tej strony nie.
No ugryz. Ale to jest bez smaku, no ja ci obiecuję, obiecuję, że nic nie poczujesz.
Ła, to jest twarde. To jest twarde.
Obiecuję, że nic nie po... Dobra, obiecuję, że nic nie poczujesz, to jest bez smaku. To jest bez smaku, ja to pogryzłam.
Ohydne.
Widzicie, jest kawałeczek oderwany.
Bo, bo ty, patrz, ja też mam kawałeczek.
A to się nie liczy, jeszcze raz, bo ja już ugryzam, ja już nie muszę jeść.
To wywal to.
I, i mówię wam, ta karma jest jakaś bez smaku, skąd ty ją kupiłaś?
Nie wiem. Dobra, zjem z tego, zjem z tego środka.
Kupił się taką karmę, która jest takiej kolor. <laughs> Bo ugryzła mi się rozerwało, bo była dziurka.
Zjem. Patrz, patrz, patrz.
Patrzcie.
Patrz.
No pokazuj. Gryź, połknij.
Nie, to są jakieś kości same.
Ale wzięła to już, ja po, połknęłam. Dobra, masz to i daj teksty.
Mm.
To weź to wywal.
O kurde, no coś poczułam w ogóle.
No to weź to wywal.
Nie, tego nie dotykam już.
Dobra, następny odcinek będzie lepsze wyzwanie. Sucha karma dla kota i razem dla psa. Może coś takiego lepszego. Dobra, a potem może będą ślimaki. W życiu. Pa.